Medytacja Wdzięczności. Grzegorz Jaszewski z w w w kropka grzegorz jaszewski kropka e u. Witam Ciebie serdecznie. Zapraszam Cię w podróż potęgowania wdzięczności. Usiądź w wygodnej pozycji, rozluźniając swoje mięśnie. Oddychaj głęboko przez nos, siedząc prosto i wygodnie. Powoli oddychaj, rozluźniając ramiona. Przywołaj świadomość do swojego oddechu podczas wdechu i wydechu. Z każdym oddechem odczuwaj wzrastającą w tobie wdzięczność. Właśnie za ten oddech. Każdy oddech jest drogocennym pokarmem. Żyjesz i to jest cudem. Poczuj ten cud. Siłę wdzięczności podczas wdechu i wydechu. Teraz przenieś świadomość w przestrzeń swojego serca. Zwróć uwagę na jego cichy rytm. Poczuj wdzięczność z każdym jego uderzeniem. Twoje serce jest naprawdę cudowne i pulsujące życiem. Zatapiając się w nim, doceń jego siłę i wartość. Teraz zwróć uwagę na swoje ciało. Twoje ciało jest naprawdę cudowną strukturą doskonałości. Poczuj kształty swojego ciała ze wszystkimi jego konturami. Palce, ręce, oczy, skóra. To prawdziwy cud natury. Oddychanie płuc, bicie serca, ciało, które może się poruszać, czuć i robić niesamowite rzeczy. Umysł, który jest świadomy. Niech sama Twoja egzystencja sprawi, że napełniając Ciebie wdzięcznością, eksploduje, uwalniając potężną energię budzącą Cię do życia. Wdzięczny za oddech, wdzięczny za bicie serca. Miłość do mojego cudownego ciała. Kiedy poczujesz, że odpływasz od wdzięczności, wróć.
Powróć do cudu oddechu, cudu Twojego serca, magii Twojego ciała. Jesteś tutaj, obecny w tej chwili. I to jest cudowna rzecz. Poświęć kilka chwil na odczuwanie wdzięczności, ciesząc się jej pozytywnością. Kiedy będziesz gotowy, skieruj swoją uwagę z powrotem na otoczenie, otwierając oczy. Witaj. Cieszę się, że jesteś. Wróć tutaj, gdy tylko będziesz tego potrzebować. Ja tutaj jestem.